Jedenastka. Wapno. Te określenia charakteryzują chyba najbardziej specyficzny ze stałych fragmentów gry. Rzut karny. I o tym dzisiaj do posłuchania.
Boiskowy Wihajster. Zapraszam.
Wskazując na punkt oddalony o 11 metrów od bramki, arbiter daje niezwykłą szansę na zdobycie gola danej drużynie. Bo co to jest strzelić gola z 11 metrów? Zdaje się pytać większość z nas. Tymczasem te 11 metrów to nie lada wyzwanie przed strzelającym, ale także przed bramkarzem. Zdało się nieraz słyszeć, że karny to jeszcze nie gol. Otóż to, strzelając rzut karny zawodnik ma do pokonania przynajmniej trzy przeszkody. Bramkę, bramkarza i siebie samego. Zatem rozłóżmy ten element na czynniki pierwsze. Strzelając karnego, najpierw trzeba trafić w światło bramki. Mamy do wyboru powierzchnię ponad 18 metrów kwadratowych, bo taka jest przestrzeń między słupkami i poprzeczką. Wielka paleta możliwości, w które miejsce strzelić. Prawa strona, lewa strona, góra, dół, środek, półgórna i tak dalej, i tak dalej. Kwestia druga. Bramkarz, który znacząco zmniejsza pole wyboru kierunku strzału. Dodajmy to, że bramkarz nie musi, bramkarz może, a strzelający tu jest odwrotnie. To jak w momencie strzału zachowa się bramkarz, zawsze jest niewiadomą. Czy rzuci się w prawo, czy w lewo, a może zostanie na środku. I tu do akcji wkracza psychika zarówno strzelającego, jak i broniącego. To trzeci punkt. Trzeba pokonać siebie. Presja, emocje towarzyszące strzelaniu karnego to nie dla każdego. Przyjęło się, że ów karny to zadanie dla piłkarzy o mocnych nerwach, którzy pokonują wszelkie trudności przy strzelaniu i z zimną krwią dają swojej drużynie gola. Jednak nie zawsze. Historia futbolu zna setki, a może i więcej przypadków, gdzie najwięksi nie potrafili z 11 metrów strzelić bramki, bo albo pięknie wybronił bramkarz, albo posyłali piłkę poza światło bramki, strzelając na przykład w kosmos. A właśnie teraz temat bramkarzy. Jak wspomniałem wcześniej, on może, nie musi. Psychiczna wojna ze strzelającym i futbolówką. Który róg pójść? Jak daleko? Z jaką siłą? W większości przypadków piłka ląduje w bramce, ale... I właśnie, broniąc rzut karny, bramkarz zostaje niemalże bohaterem, a zawodnik strzelający, nie powiem, że przegrywem, ale no jest kilka określeń niecenzuralnych, ale tego niech się każdy domyśli. Rzut karny jako element piłkarskiego widowiska potrafi budzić skrajne emocje.
Jeżeli jest strzelony i pada gol, to spoko, przecież tak miało być i spokojnie można się cieszyć ze zdobyczy bramkowej. A jeśli jest niestrzelony, czyli obroniony lub nietrafiony, to euforia w ekipie przeciwnika, bo udało się ustrzec przed niemalże pewną stratą gola. I nie powiem, że rozpacz, ale swego rodzaju wkurzenie w ekipie strzelającej. No bo jak można zmarnować karnego? I jeszcze jedno. Można się wkurzać za niestrzelone przez zawodników rzuty karne, można na nich przeklinać, ale ile w meczach jest sytuacji, które są jeszcze pewniejsze niż karny, a nie wpadają gole? Oj dużo, bardzo dużo. Rzut karny, mimo że specyficzny, jest elementem meczu. I to od umiejętności zawodników, bramkarzy, a także w wielu przypadkach od szczęścia zależy, podobnie jak w każdej innej akcji, końcowy efekt tego stałego fragmentu gry. Dzięki za uwagę i do usłyszenia wkrótce.